No, ileż można czekać?
Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest StarCraft dwa Wings of Liberty. E, dobrze, słuchajcie, moi drodzy, cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie mm, e, odwiedziliśmy ostatnio Bel'Shir, gdzie e, wykonywaliśmy kolejną, kolejnym, kolejne zadanie dla Tosha e, i zbieraliśmy dla niego specjalny gaz, którego wykorzystywali Protosi do jakichś tam swoich e, religijnych bodaj celów. Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy, w takim razie... E, o, możemy pogadać z barmanem.
Dolewka?
A, tak tylko, że się odzywa koleś, dobra. E, a więc pogadajmy z Toshem na razie.
Ciągle mi nie ufasz, bracie. Dopóki się nie zdecydujesz, nie mamy o czym rozmawiać.
Aha, no dobra. E, Tykus, co tam słychać u ciebie, stary druhu?
Ten Tosh to wariat, Jimmy. Przez cały czas mamrocze i bawi się tymi swoimi cholernymi laleczkami.
Cóż, potrzebny mi ktoś, kto zrównoważy twoje wysublimowanie i dobre maniery.
Facet ma krzywo pod kopułą, bracie. Rozumiem stare, dobre wariactwo, ale on... Coś mu się zacięło tam w środku.
Hmm. Dobrze, a więc posłuchajmy wiadomości.
Powtarzam, liczba ofiar sięga kilku tysięcy. Należąca do Dominium fabryka broni eksplodowała kilka godzin temu. Wybuch wywołał reakcję łańcuchową, w wyniku której zniszczeniu uległo kilka okolicznych osiedli mieszkaniowych. Żyli tam robotnicy. Siły bezpieczeństwa Dominium twierdzą, że zdarzenie to było zamachem terrorystycznym, za którym stoi osławiony Jim Raynor. Ale z naszych informacji wynika, że do fabryki przekradł się oddział dysponujący zaawansowanymi technologiami maskującymi. To pytanie nasuwa się samo. Czy możliwe, że część oddziału duchów zdezerterowała i obróciła się przeciwko swojemu dowództwu? Dla U N N z Nefor dwa, jednego z centralnych światów, mówiła Kate Lockwell.
Hmm, ciekawe. Czyżby to miało z-, miałoby mieć związek z naszymi ostatnimi działaniami, a więc zadaniami dla Tosha, dzięki którym e, zdobył on dostęp do niezwykle cennych kryształów, jak i niezwykle cennego gazu, e, ponieważ wiemy już, że e, właśnie ma to jakiś związek z nowymi technologiami e, duchów. E, dobrze, moi drodzy, zajrzyjmy jeszcze do zbrojowni. Co my tutaj mamy ciekawego? Okej, możemy znowu poczynić jakieś inwestycje w naszym uzbrojeniu.
Dobra, mamy to. Niestety nie stać nas na zrobienie tego. sto czterdzieści tysięcy aż. Sporo, sporo, ale i tak myślę, że damy sobie radę jako tako. No, co my tutaj mamy? Yy, o, system gaśniczy. Bardzo ładnie. Aha, dobra. I dowództwo orbitalne. Mm, mhm. Wiecie co? To mi się bardzo podoba. Ile to kosztuje? dziewięćdziesiąt tysięcy. To byłoby niezłe. Samogaszące się konstrukcje. To mogłoby być naprawdę, naprawdę przydatne. A mamy też oczywiście Goliaty, które ostatnio udało nam się odblokować. Mm. O, to jest niezłe. A, że mogą atakować zarówno jednostki latające, jak i jednostki naziemne. Niezłe. Ale słuchajcie, ja sobie zrobię przede wszystkim, zrobimy sobie to. Myślę, że to się nam bardzo przyda. Dobra, okej, jeszcze mamy dużo, dużo rzeczy do odblokowania. Dobrze, zerknijmy na laboratorium. Co my tutaj mamy? Jakieś nowe technologie dostępne? Mm, tak, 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 tak. Ech, co my tu mamy? A, szkolenie dwóch E R K na raz. Niezła opcja. Hmm, a to jest również bardzo ciekawe, e, ponieważ rafinerie teraz nie wymagają, e, nie wymagają E R K do transportu Wespanu. Hmm, wiecie co, weźmiemy sobie to. To mi się dużo bardziej podoba niż możliwość tworzenia dwóch E R K na raz. Dobra. E, okej. Okay. W takim razie jeszcze zerknijmy na mostek. Co my tutaj mamy? O, pogadajmy sobie z Matem.
Coś rozumiesz z tej zakodowanej wiadomości?
Naprawdę nie wiem, komandorze. Jeśli Tosh faktycznie jest jednym z widm, to oczywiste, że Mengsk chciałby was skłócić. Ale Tosh nie mówi nam wszystkiego. Jeśli mamy wygrać tę rewolucję...
Wiem. Musimy być pewni naszych sojuszników.
Hmm, ciekawe. Dobrze, słuchajcie, zgodnie z tradycją zaczniemy znowu do kryształu Ihan, aby zobaczyć, jak się potoczyły dalsze losy Zeratula. Zobaczmy.
Wróciłem do naszego zniszczonego świata na Aiur. Infekcja zergów nadal dręczyła większą część naszej ukochanej planety. Wynędzniałe resztki nadświadomości wciąż tam spoczywały. Ponura pamiątka po przegranych bitwach i tych zwycięskich.
E, Okej, słuchajcie, ostatnio mm, kierując losami Zeratula, e, dowiedzieliśmy się, że mm, jest jakiś związek pomiędzy tymi przepowiedniami, tym, e, tą hybrydą e, Protossa oraz Zerga, e, którą spotkaliśmy podczas po- poprzedniego użycia kryształu Ihan, a ich rodzinną, dokładnie nadświadomością Zergów, która niegdyś e, kierowała poczynaniami całego roju, e, znajdująca się obecnie jej szczątki, ponieważ ona została zniszczona w pierwszej części gry. Jej szczątki znajdują się obecnie na Aiur, a więc starożytnej planecie Protosów. Dobrze, moi drodzy, a więc wybierzmy się tam.
Pamiętam upadek Aiur. Niezbyt podoba mi się perspektywa oglądania tego od nowa. Ale co zrobić?
Upojona zwycięstwem nad nami nadświadomość zergów stała się zbyt pewna siebie. Teraz wszystko, co pozostało z potężnej nadświadomości, to tylko pokręcona i pomarszczona łuska. Musiałem zrozumieć znaczenie wspomnień, które pozostały w tej gnijącej masie. Mogłem wyłącznie zgłębić tajemnice tkwiące w korze mózgowej przez kontakt z ogromnymi mackami połączonymi z nią bezpośrednio. Jednak niezliczone sługi, które żywiły się tą martwą łuską, okazały się dość problematyczne. Muszę znaleźć sposób na ustanowienie przyczółka i wezwanie posiłków, które powstrzymają zergi.
Okej, moi drodzy. E, dobrze, zaczynajmy w takim razie.
Zostanę odkupiony. Kroczę ścieżką.
Zobaczmy, co tutaj mają Zergowie.
A, ten wierny obserwator trzymał straż od czasu ewakuacji. Jego umiejętności z pewnością okażą się przydatne.
Mhm, zdecydowanie. Jest pełno Zergów zakopanych. Zeratul tutaj sobie świetnie sam daje radę. Tak jest, wyrżnąć.
Szozak Moknul.
Tutaj tego jeszcze załatw, kolego. Dobrze, uuu, tu coś jest ciekawego. Cała baza, którą tam będzie się dało wykorzystać.
Zwracasz się do mnie? A więc kilka porzuconych budowli wciąż działa. Wykorzystamy je. Ten stary znacznik wciąż emanuje mocą. Zastanawiam się...
Ua, kolosy.
A, słyszałem opowieści o potężnych kolosach ukrytych pod Aiur. Znacznik musiał przebudzić tych straszliwych strażników.
Super.
Zergi widzą zagrożenie dla swego martwego pana.
Dobra, zaczynajmy w takim razie. Do pracy, rodacy.
Zergi nie spoczną, póki nas nie wykończą. Muszę odnaleźć korę mózgową nadświadomości i odkryć jej tajemnicę.
Dobra, budujemy tutaj pylony, które będą nam bardzo potrzebne. Bo bez nich ani rusz, moi drodzy, ani rusz. Dobra. Okej. Dobra, co my tu będziemy mogli... Uuu. No ciekawie to się zapowiada. Powiem szczerze. Ale spokojnie, wszystko w swoim czasie.
Jeśli mądrze użyjemy naszych obserwatorów, będziemy mogli zbadać obszar bez zbędnego ryzyka.
No właśnie, też tak sądzę. A, tutaj mamy się dostać. Dobra, ale do kilku tych macek musimy się dostać. No słuchajcie, to już nie będzie takie łatwe. Tu na razie jestem bezpieczny. No, tutaj jest kolejna budowla protosów, którą będziemy mogli przejąć. Super. Tu chyba coś jest, tak. Yy, ty kolego, podejdź mnie no tu. Rozwal go.
No, zobaczmy, jak działasz. Wspaniale. Nie, oni nie mogą atakować jednostek latających. Niestety. Dobra. Okej.
Musimy się przygotować do obrony bazy. Zergi się zbliżają.
No spokojnie.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Tylko spokojnie. Z tej strony mogą mi nadejść. U. No nieźle, nieźle. Niezłą rozwałę zrobiły te kolosy. Nieźle, naprawdę. Kawał niezłej roboty.
Jestem tu, w mroku.
Dobra.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Dobra, już spoko, wiem. Oj, tutaj trzeba będzie w to wszystko zainwestować. Hmm. Okej. Musi przy... Dobra, spoko. Spoko, spoko. Szaleńczy atak? O, wow, to mi się nie podoba. Dobra, dzieciaczki. Ty koleś. Zbuduj mnie... A nie, mamy. Dobra, luz.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Tak? Na serio?
Zwracasz się do mnie?
Mm, nie mamy żadnego wolnego. Dlatego, kolego, ty pójdziesz. I zbudujesz nam tu pylony. Tu jeden, tu drugi.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
No spokojnie, spokojnie. Dobra. Teraz tak. Trzeba będzie tutaj wzmocnić tą obronę. No i zobaczymy, na co stać naszych wrogów. Dobra, tu stworzymy sobie linię obrony. To możesz zbudować wieżę. Tu. Następnie tu i tu nie.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Dobra, tak to zróbmy.
Jestem tu, w mroku. Wykorzystaj moje umiejętności.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Spoko, spoko. Ty tu cały czas tworzyć kolejnych. Dobra.
Niewystarczająca ilość minerałów.
A, no tak, bo zacząłem tworzyć oddziały. Znaczy tych. Jak się znowu nazywają? Próbniki. To by też się przydało zrobić. Ale wszystko w swoim czasie. Dobra. Ciebie, kolego, tu.
Ulepszenie zakończone.
I, i tu.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Tak to sobie zróbmy.
Zergi chcą nas otoczyć. Do broni, bracia moi!
Spoko, ziom. Myślę, że damy radę. To nie tylko skąd pójdą. Oła. Aha, nydusy.
Jestem tu, w mroku.
Dobra, to jest ten nydus jeszcze?
Wypełnię swoje powołanie.
Jeśli jest. Nie, zniknął.
Służymy Aiur.
Zniknął, zniknął. O, tu są bardzo fajne rzeczy do pozbierania.
Chwała pierworodnym. Przeprowadzimy rekonkwistę Aiur.
My tu możemy się
Jestem ci całkowicie posłuszny.
przejść, poniszczyć ich tu wszystkich. Dobrze, słuchajcie, czas. Co będziemy tu potrzebować? Rada. Rada, rada, rada. Gdzie jest rada? Rada, a tu jest Rada z Mroku, dobra. Zbudujmy ją sobie tutaj. No, on tu sobie ładnie kosi.
Demony z przeszłości.
Znaczy wiecie, chcę jak najszybciej. A, to jest dawna baza.
Zwracać się do mnie.
Dawna baza. Wow.
Nie wolno nam się zawahać.
Terran. Opanowana przez Zergi.
Chwała pierworodnym.
Dobra, spoko. Teraz tak, to budujemy. Dobra, wy, moi drodzy, przejdźcie się może tu. Spróbujmy to zniszczyć. Tak jest. Pięknie. Bardzo ładnie. Teraz tak, tutaj bym jeszcze chciał to sobie poprawić.
Zostanę odkupiony. Te wrota przesyłowe chyba działają. Może jest jakaś szansa.
Dobra, wrota przez...
Chwała pierworodnym. Przeprowadzimy rekonkwistę Aiur.
Ale kurde, jak się tam dostać? A nie, dobra, jest sposób.
Jestem ci całkowicie posłuszny.
Jest sposób, jak się dostać tutaj, tędy.
En Arudin Rashagal.
Dobra, to mamy. W takim razie możemy spokojnie sobie to już tu wybudować. Uwielbiam mrocznych, mrocznych templariuszy.
Zwracasz się do mnie? Zburzymy Aiur. Pierwsza macka nadświadomości.
Dobra. Mamy to.
Wyczuwam ból, zaskoczenie, śmiech.
No nic przyjemnego. W każdym bądź razie. Dobra.
Nie wolno nam się zawahać.
Dobra, ty kolo, wracaj sobie tutaj.
Przeprowadzimy rekonkwistę.
Mm, wy możecie tutaj na razie oczyścić ten teren.
Wykorzystaj moje umiejętności. Intrygujące. Burze. Póki co.
Dobrze jest.
Zergi chcą zalać naszą bazę.
Mm, wątpię. Wątpię, żeby dali radę. O, to sobie możemy tu zrobić. Ech, teraz tak. To by się nam przydało. Tak sobie myślę. A zbudujmy, co nam szkodzi. Nie wiem, czy zwykłych templariuszy będę używał, raczej nie.
Wyraź swą wolę.
Dobra, nadchodzą.
Szozak moknął.
Pole minerałów wyczerpane.
No więc trochę nas tu... Trochę żeśmy się tutaj dostali. Pod nieprzyjemny... Nieprzyjemną sytuację żeśmy się wpakowali.
Ulepszenie zakończone.
A, dobra, już możemy tworzyć naszych mrocznych templariuszy.
Zostanę.
Z cienia przychodzę.
Bardzo ładnie. Dobra. Ach, tu jest... Czekaj, ten Nydus tam jest cały czas? Chyba nie. Raczej w to wątpię. Nie, nie, one się cofią. Ty nie możesz tego zbierać, nie? To jest jednostka latająca.
Zwracasz się do mnie?
Ale ty tam możesz sobie podejść.
O co chcesz nas prosić?
A, tu mamy kolejnego kolegę. A, bo to tylko raz na jakiś czas. Nie, dobra. Przyjmijmy tą formę. Jest jakaś taka mm, szybsza po prostu. Dobra, jednego kolegę rozstawimy sobie tutaj. A ciebie, kolego, rozstawimy sobie tu. Dobra. Teraz tak, wzmocnić jeszcze bardziej tarczę.
Potrzeba więcej wespanu.
Więcej wespanu. No, zaraz będzie. Więc spoczo. Dobra. Mm, Okej, defensywę mamy ogarniętą. Więc myślę, że możemy się spokojnie brać za tworzenie oddziałów. Co nam to daje? A, będziemy mogli budować kolosy. Hmm. Nie wiem, czy będę chciał tworzyć. A nie, dobra, kolosy się przydadzą. To jest yy, racja. Chyba że... Yy, szturmowa maszyna krocząca posiada... Ach, tylko jednostki naziemne. I to jest największy ból dla mnie. Że jak już, to oni potrafią tylko wyłącznie tworzyć jednostki naziemne. Znaczy atakować jednostki naziemne, przepraszam. Ale te kolosy, słuchajcie, no naprawdę są, znaczy mogą być przydatne. Dobra, uderzymy za chwilkę tutaj. Trzeba będzie się przebić przez te fortyfikacje Terran. Jednostek latających niestety nie mogę, więc nie mogę tworzyć najgroźniejszych jednostek w asortymencie. Asortymencie naszych wspaniałych protosów. No ale spoko.
Wykorzystaj mój.
No, tworzyć tam kolegę.
Potrzeba więcej wespanu.
No, ten Wespan trochę nam tu kuleje. Zrobimy sobie tak. Ech, ty kolego.
Z cienia przychodzę.
Podejdź tu, oddaj to. Zbuduj tutaj. Zbudujemy, otworzymy drugi szyb Wespanu.
Zwracasz się do mnie?